Idziemy do gołębnika wyżymaczy. Poranne karmienie bychów drugiego lęgu już jest na ukończeniu. Tutaj niezłą baterię pan Radek zakupił, ale coś tam jeszcze będzie. Coś w czerwcu przygotuję. No tutaj kwestia jest tylko wysyłek, że ich nie ma, więc kto przyjeżdża, ten odbiera sobie gołębie ze Świeradowa Zdroju. Gołębie są zdrowe. Dzięki naturalnemu podejściu do hodowli i stosowaniu naturalnych produktów. Czystą wodę podaję raz w miesiącu B-kompleks, jadę 3 plus E na rozwój kośćca dla młodych gołębi. To są gołębie długodystansowe. Gołębie wywodzące się poprzez Fulgoniego Marcela Desmeta z Waregem, gołębie Stichelbaut, ale oświeżane, tak jak dla przykładu ten gołąb Arden z linii 131 Jana Kulsa. Cała plejada tych ardenowskich gołębi tu Achterman, Piet Lazeroms, Van de Wegen, czyli tu skondensowana jest ta najlepsza krew, by tą cechę waleczności i powrotu z najdalszych odległości ciągle podtrzymywać. Te gołębie jako jedyna linia w mojej hodowli zdolna jest pokonać lot 650 km dla gołębi młodych. I również w tym roku polecą. Natomiast żniwiarze i cisawe lisy Mikołajki 550 km. Jest to wypraktykowane, sprawdzone, więc nie ma potrzeby angażować linii gołębi, które jako młode lecą do Mikołajek. Natomiast te gołębie jako młode, trzyroczne Suwałki to ich koronny lot. Być może w przyszłości kiedyś odważę się dalej, ale to są loty pod wiatr, czyli podwójny opór powietrza. Należałoby puścić je dla przykładu z Wilna z wiatrem. Tak dorosłe puszczałem wyżymacze. 6:20 rano start, 18:20 meta przy 800 kilometrach. Czyli cały czas ta linia gołębi już tutaj we krwi wyprowadzona, oświeżana tylko Jansenami.
Zgoła 30 lat, pierwsze Stichelbauty od Dubskiego kupiłem, a później od Stracimskiego te fulgonie, które nadały ton tej hodowli. Na podłodze pelet ze słomy rzepakowej, który kapitalnie chłonie wilgoć, nóżki są czyste, nie czuć żadnych odchodów. Front gołębnika otwarty jest całodobowo, czyli świeże powietrze przede wszystkim. Jako mieszanki mineralne stosuję formosol, formofos Witokwolu, kredę pastewną, mieloną cegłę w granulacji 2,4 mm. I to powoduje, że te gołębie są zdrowe. Jako do budowy gniazd stosuję patyczki z lawendy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska. Przy okazji zerkniemy tutaj podczas przeglądu gołębnika. Odstawiam kilka młodych, a to Jansenów. No jak tu po tym obarwieniu znawca by zaobserwował linia lekko mazanych, nakrapianych groszku, czyli linia Jansen 100%, ale z tych włosów, no bo to takie lekko mazane jest z włosów. I tu mamy te dwa liski. Pokaż mi się z brzegu, pokaż się ładnie z brzegu, jeden i drugi. I to są cisawe, cisawe włosiki.
No pięknie. Także tutaj ja rączką je przełożę, bo one młodziutkie są. One mają 23 dni dopiero. Te gołąbki. Uważaj, uważaj, bo tu piórko się... A to jest jaśniutki, jaśniutki groszek tutaj jest. Ale to wyszła tu torpeda. Oho, ho. To masz 4 sztuki plus 2, a tam też piórko mu się zawinęło. No i tata poprawia. <laughs> Jestem ich tata, to moje dzieci. Ale ten wyszedł atomowy. No, także to czyściutkie Janssen od Van Houtena, linia tych olimpijskich gołębi, które i Van Houten zdobywał, ale również te długie dystanse. Także cudowne, cudowne gołębie, po 5 stów sztuka, przy czym to jest 6 sztuk, czyli jeden byłby gratis. 3,5 tysiąca, odbiór osobisty w niedzielę w Świeradowie Zdroju. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.